Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z It Takes Two. Jesteśmy w laboratorium OS? Chyba, tak? Czy OS, czy wiewiórek?
Wydaje mi się, że chyba wiewiórek.
Wiewiórek, aha, no tak. Laboratorium wiewiórek, gdyż toczy się tu jakaś wojna między wiewiórkami i osami, a nasze teraz zadanie jest, naszym zadaniem jest zgładzenie królowej os. Także no jest grubo generalnie, jesteśmy malutcy i musimy po prostu w takich malutkich sprawach się obracać. Ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko, witajcie. Tak, kontynuujemy to, co w ostatnim odcinku już nie zdążyliśmy kontynuować. Mamy tu jakieś wzory matematyczne, o których nie wiadomo, o co chodzi.
Kurde, myślałem, że mi się uda.
I Lokiego, który kurwa udaje, że jest szybowcem.
<laughs> Dobra.
Wydaje mi się, że tutaj chyba po prostu trzeba to...
Oh, right! I can't sap that!
O.
Czekaj, a tego się będzie im mało? To walnie, teraz strzel w to.
Wow, coś się otworzyło.
Aha, no i gitara i wszystko jasne, dobra. Uwaga! Nie strzelaj w to jeszcze. Dobra, teraz strzelaj.
Fajnie.
No i piękna sprawa.
Wow.
Looks like something was kept in here.
Yeah, something big.
Something big.
Whatever it was, it's gone now.
That was she said.
Ha. Ha, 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 ha.
It's sapped up!
Gotowe. No, po co strzelasz? Daj mi naciągnąć. Kurde, przyjechał jakiś ten kawałek orzecha. Dobra, dawaj, strzel w to. They see me rolling. They hate it.
Hey, hey, team. No co?
Możemy to przyspieszać też. Kurde, ale jajca.
Ale ja w ogóle nie muszę tego niszczyć.
Jakie fajne mechanizmy. No nie musisz tego niszczyć, bo to nie chodzi o to, żebyś to niszczył.
Pamiętajcie, że możecie zostawić lajczunia, suba, komentarz, dzwona, wszystko co się wiąże z YouTube'em. <laughs>
Tak, pamiętajcie o tym, bo jak wy o tym pamiętacie, to nam to bardzo pomaga. Jesteśmy szczęśliwi, że o tym pamiętacie.
Something's coming!
O kurde, mamy walkę.
Oko!
Dobra, ja jestem pierwsi przeciwnicy.
Długo.
Gincie, kurwa!
Baobabie, walka. Wow, ja nie mam jak strzelać.
Dobra, strzelaj w tych pokrytych żywicą. Ło, ale zniszczenie.
Zamrożenie.
A to dobrze, że tu jest na auto aim, naprawdę, bo bez tego to by nie dało rady.
No.
Jakbyśmy mieli strzelać w te osy, to nie cholery. Dobra, łatwo z nimi.
Bo ty też masz auto-aima.
I think that's the last.
Tak, tak.
Okej.
Jak ja miał już z wyprzedzeniem strzelać tą swoim projectilem, to bym przecież <laughs> nie dał rady tego ni cholery zrobić. No dobra. Gdzie mamy pierwszych przeciwników? Śmiesznie, śmiesznie.
Tak. Usunia.
Uuu.
Bum. Bum. Dobra, dupą na grzyba.
O kurwa.
Bum. Dziwnie to brzmiało. Bum.
Dupą także. Okej, uwaga. Tyś, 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 dobra. A tu co się dzieje?
No.
Co się dzieje, tato?
To nie wiem. Poczekaj, a ty możesz w to strzelić tutaj, żeby to się dowiedzieć cokolwiek? Ty w to strzelałeś chyba wcześniej, nie? Czy nie?
No właśnie było coś takiego, a ja dokładnie nie zrozumiałem, o co chodzi, szczerze.
No teraz się już nie dowiemy. Dobra, poczekaj, może coś z tamtej strony jednak będzie, no bo tutaj oprócz tego grzyba to nic nie ma. O, no tutaj coś jest. Weź tam strzel. No tak, to chyba nie o to chodziło. Aha, tutaj.
Maybe another surface will work better.
No
Ty, a tutaj orzeszki są, znaczy te żołądki są małe, zobacz, żołędzie.
wiesz, no bo pewnie są różne rodzaje żołądzi. Tam
To te muszą być naprawdę mikro.
mniejsze i większe. No te mrówki były trochę mniejsze od nich. To jest takie żołądź wielkości mrówki, trochę mało. Ej, dobra, ty, no coś tu trzeba wykombinować. Aha, dobra, no nieważne, już wiem, co trzeba. Strzel tam. Okej. Tylko że co nam to daje?
No to chyba to pod nami też trzeba.
Tak? A, no tak, rzeczywiście, no.
Bo my też tutaj mamy coś takiego. To weź tam wystrzel serię.
A, tylko... A to nie, ale to i tak ja muszę to zrobić chyba sam? No.
Nie no, wystrzel serię, potem tam wejdziesz.
Dobra. No dawaj. No teraz tym drugim strzel.
Fire it up, May. Ooh.
Dobra, kung fu karate mistrz.
Wow, wow. Ja w klubie disco
Hey,
A, ty,
mogę
May?
o, dobra.
wszystko.
I think there's a bridge here.
Idź po drugą stronę, idź na drugą stronę.
Let's knock it down then.
Znaczy tam, gdzie byliśmy, tam, gdzie strzelaliśmy tutaj, no. Tutaj chodź. Dobra. I uwaga, robię linię. Dawaj, strzelaj. Haha, ogarnięte. Łączenie złożone. W sensie, że łącznie, że połączenia nie mają żadnych tajemnic. No wiecie, o co chodzi, widzowie. Iść, iść. Dobra, łatwo. O, piłka.
To jest, no.
Hey, it's our football.
Uuu.
And you thought I threw it out.
Mm.
Yeah, sorry about that.
Tak piłka też musi być mała.
Rose and I used to play with it all the time.
Co jest?
Just another thing the squirrels have taken from us.
No właśnie.
Ty, to jest wyzwanie. Ale jajce.
Ooh, look, May, a rope.
How about some tug of war?
Przeciąganie liny. Ciągnij linę E. Dobra, ale będzie jajce.
Ready to fall into the hole?
Dobra,
Po prostu nawalać E?
Oh, that hole is made for you.
tak, bo ja spompowanie E. Ja już przygotowałem inną rękę.
Ah, fits you better.
Ja już mam cały czas klikam.
Give up, May!
O Jezus. <chuckles>
<laughs> A, szybsze palce. <laughs>
Yes!
Ty no, wyzwania póki co jest 3-0.
I'm the
One win and you're
No.
Jakoś się nie starasz.
already a master.
Babo.
Babo.
<laughs> Babo. Dawaj, strzelaj.
Nie staram się, tylko jestem lepszy. Znaczy ty jesteś lepszy, Boże.
<laughs> Proste.
My legs hurt.
Proste. Wow, co to się takie?
My feet hurt.
When we get out of this mess, I'm having a cold beer.
Czemu nie mogę sprintować?
I'm having two.
What if we're stuck here?
No bo jest teraz filmowa kamera.
Stuck like this?
Ale musisz iść jakby w prawo, to nie jest tak, że...
You don't know that. We'll get to Rose and break the spell.
No tak.
No. What if we never get to her?
Please stop talking and keep running.
No przecież biegnę, o co ci chodzi?
Bebzol.
Narzekasz, narzekasz. Ha, hi, ho!
Wow, wow!
Wow, znowu robimy slajdy.
Oh yeah.
Slide, slide. O kurno.
We've got obstacles ahead.
No, wagonik. No, co tu jest zrobione? Czemu oni mają kolej jakąś podmiejską?
Stary, ja nie wiem, to jest wyższy stan cywilizacyjny.
Where do these tracks even go?
<laughs> Kurwa, to są wiewiórki na poziomie ludzkim. Znaczy rozwoju ludzkiego. Znaczy, no wiadomo, o co chodzi.
No.
Ach.
Rozwój ludzki.
<laughs> No, no.
Nie!
Dobra, ale łatwo. O kurde! Ale prawie umarł.
When are these rails gonna end?
Ja też.
No, please end soon.
Tylko za późno ogarnąłem, że trzeba skoczyć.
Wow!
Uff. Woohoo! Nadgodziny! Uff!
Nadgodziny.
<laughs> Nie wiem czemu.
Uhu, nadgodziny.
<laughs> Nie wiem, czemu mi to do głowy przyszło.
StarCraft dwójeczka się obudził.
Starka w moim serduszku zawsze. Dobra, dawaj, strzelaj. Oho. Oho.
Boss jak w Evil Westie.
No, jak nic to będzie boss.
Większe miejsce.
Niech żołądź będzie z wami. No i proste. Dobra. Otwieramy. Ryby. O, musisz wszystko spieprzyć?
<chuckles> Co ja mam robić? Stoję i nic nie robię.
No poczekaj, no zaraz będziesz miał do roboty. O, zaraz będziesz miał co robić.
O kur... No nie.
Kurde, przyleciały waspy.
Where'd you go?
Zdjęcie. A ty, aha, bo one chcą zniszczyć ten nasz... A, nam nie przeszkadzały w otwieraniu tych drzwi. Cholera jasna. Niedobrze.
Not good. Gdzie one są?
Chyba zrobiliśmy cały rój. Dobrze, dobrze. A to jak to wolno idzie, no właśnie nie za bardzo.
Nie może się szybciej otwierać?
Jakoś nie chcę za bardzo szybko iść.
To nie, to może to, żeby tu nie było.
No to, no. Osa starszą?
Osa starszą, w ogóle nazwa zarąbista. Ej, kurde, on się broni!
Co jest? Dobra, pokryty jest już tym mazią. Musisz mu w dupę strzelić.
Ale nie... No właśnie wiem.
Wow, wow, ale dostałem. O, dostałem. Wow. Ała.
Dostał.
Dobra. Dobra, łatwo on jest. Totalnie. Dobra, no. Chłopie. Ała, no.
Dobra. Ała, ała.
Jezus, jak on był pokryty tym, ile mu to HP zabrało.
No. O, szedł.
Dobra, tam osa starsza.
Yeah, looks like it. Let's get through that vault.
Właśnie nawet otworzyło. Ale jajca.
Coś się wydarzy.
Może to będzie Queen?
Queen.
Queen? Oho.
Harley Quinn.
Soldiers, the security system has detected two intruders. Why haven't you eliminated them?
We are searching for them, Supreme Wasp Queen.
Search harder!
Supreme.
Bring them to me, dead or alive!
Yes, Supreme Wasp Queen.
Jaka ona będzie wielka.
That is one scary queen.
Mhm.
Don't worry, it's just a squirrel inside a robot.
Yeah, a very big robot.
No.
It's trying to kill us. You know, maybe we should just turn back.
O, te wiewiórki. Ja muczaczo, kurwa, przyleciał.
Ja nie wierzę, co jest?
No, we were just exploring the, Right.
Premises!
I think you look scared, like two little chickens.
No, not at all. We were just scouting, preparing for the mission.
Chickens!
Yeah, right. Preparation is key.
Good, but remember, collaboration is also key. This is a very dangerous operation.
Thanks for reminding us.
You're welcome, eh? Hey, Cody!
You done?
No.
That is really annoying.
Sorry.
Ale tam była coś mowa o tym, jak gadaliśmy z tymi wiewiórkami, że tam jakaś jedna wiewiórka się zbuntowała i dołączyła do os. Ale to nie wiedziałem, że to aż na taką skalę, że ona stała się królową tych os. To trochę powalone.
No właśnie. Sprintuję.
Ty, czemu to są w ogóle lampki świąteczne jakieś?
No.
<laughs>
Coraz bliżej, a teraz to już chyba coraz... To świąt trochę czasu minie. O kurde.
No w sumie trochę tak.
What now?
They're wasp larvae.
O, ale ty jesteś paskudny.
Jesteś paskudny. <laughs>
Jakieś cholerne larwy. A ja może strzelać chyba w to gniazdo też, mi się wydaje. O, gitara. Kurde, ile tych gniazd tutaj jest.
Blisko jest, blisko. Dobra.
Tak, wiem, ale mi się amunicja skończyła do mojej tej żywicanki. Tam jeszcze na prawo, tam jeszcze na prawo. Dawaj, dawaj! Żadna larwa się nie wymknie.
Wow, wow.
Bo tam jest jeszcze jedno gniazdo. O kurde, one same też wybuchają. Dobra, koniec?
Zgnilca zostałem.
Tak. Trupojady.
Z miśka.
<laughs> Zajebiście na to wyszło, kurwa. No lepiej to wyjść nie mogło po prostu.
<laughs> No. Dobra. Jesteśmy tu. A teraz jestem tu.
Dobra, łatwo.
Tu ci tu. No i co teraz?
Możesz strzelić w to? O, możesz.
Oh! Oh, these guys can't hurt us.
O!
But those can.
No nie, no kolejni włócznicy. Włócznicy, szykujcie ostrza. Kurwa!
Gdzie ty jesteś?
Gonią mnie. Nie wiem, biegam jakoś tu dookoła. A ty, bo to trzeba tego więcej poniszczyć. Strzelaj w te butle, bo to trzeba popchać te kanały, żeby one nie wylatywały.
O nie.
Moździerzowa? O kurwa, będzie miał moździerz.
We don't want to fight!
You think it cares, Cody?
Kurwa, moździerzowa.
Jezus, zbugowałem się.
Żywica mi się skończyła.
Zbugowałem się. Dobra.
Dawaj, napierdzielaj! Babo! Dobrze, ale dostaję po dupie.
Wow, wow.
Matko, jak ona wytrzymała jest, jak na osę. Tyle zapałek w siebie przyjąć.
Dawaj, dawaj. Dobra. I leci.
Ostatni raz. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, koniec amunicji. Żywica się skończyła. Dobra, łatwo. Moździerzowa.
These wasps have dangerous weapons of their own.
Nawet nie wiedziałem, jak ona atakuje, szczerze.
Yeah, we're kicking some butt here at
Jakimś takim zielonym mazią?
Znaczy ona atakowała larwami.
least. You're pretty good with that match gun.
Ona chyba je wyrzucała, dlatego moździerzowa.
Thanks, Cody. You too.
Mhm.
Keep up the sap.
Kurde, no. Chodź tu. Jesteś tu? Jesteś tu. Dawaj.
Sprint.
O, super sprint. Super stary.
They stole my camera. Oh, I hope it's still working.
Wow.
Huh.
To jest.
Mogę nagrywać.
So were the squirrels running away from something?
Piękna poza. Ty, a poczekaj, ja mogę tutaj... No kurde, bo ja mogę przez tutaj wejść. Kurwa.
Ja pierdykam.
Ja usiadłem na tym drzewie, co jest? A co, czekaj, coś tu można zrobić jeszcze? Aha! Jakiś album można wywiesić.
Zobacz, co ja robię.
Cool.
Cool. O, czekaj. Czekam.
Quick, into positions!
O, bo to jest ten!
A, ty, bo mogę... Samo...
Samowywalacz.
To. Zajebiście, dobra. Leci na półkę.
To jeszcze mogę, czekaj.
Czekaj, dawaj, inną pozycję dawaj.
The timer's going.
Ja pitole.
<laughs> Kurwa, zajebiste zajęcie.
No nie.
Tylko robimy sobie zdjęcia w grze. Siu. Nie no, ale jak pięknie powychodziło.
Nice shot.
No, bo mnie nie widać na tym szosie.
Clever.
<laughs>
Well, look at that.
A, look at that.
That's pretty good.
Naprawdę ci nie widać.
<laughs> Nogę tylko mi tam widać. Dobra, dobra.
Ja pitole. Ty, to są zdjęcia generalnie takie jakieś.
Ale tylko... Tak, jest taki koncept arty? No. To by wychodziło. To my? Nie.
To my Polacy.
Ciągle bez pracy.
To my Polacy.
Dobra, chodźmy dalej. O, ty. Tu będzie włos, jak nic.
Włos.
Włos.
Whoa. I think they're bringing out the big guns now.
O kurde, co to jest?
Wait, that...
Szarańcza.
Ale jesteś mnogi.
They call me the
They really don't.
O kurna.
Właśnie tak się zastanawiałem, że te osy to raczej są, mają przewagę taką, że jest ich dużo, nie?
They may be mocking you, but you burn just the same.
No i teraz wyszło.
No w sumie.
Leave us alone, pests!
Leave us alone.
Won stąd.
Ała. Ała. Oj kurde, no jestem na hita.
O kurde, ty, bo nie formują młotek z tego. A! Kurde, koniec ammo, koniec żywica. A, trzeba uciekać. Oj, tutaj gnoje. Kurde, jeszcze jeden młotek formują.
Wow.
Nie, co to jest? O kurde, nie!
Wow!
Kurna. O kurde, ale...
Padnąłem sobie. Strzelaj.
Chyba się nie da w nich strzelać. Po prostu jedziemy. O kurde, barykada! Strzelaj!
Atakują barykady.
O nie, dobra, bo to trzeba przeskoczyć, a nie strzelać.
Jest.
Ale strzelać chyba też można. O cholera. Kurde, no to ewidentnie powinniśmy chyba strzelać. No. Uuu, nożyczki.
Dawaj, dawaj.
Dawaj. Kurde, no.
Udało mi się. Dobra, czekaj, przynajmniej.
No dobra. Teraz w ostatniej chwili chyba się udało.
Dawaj, dawaj.
Młoty! Młotem w hołotę. O kurna.
Wow.
Kurde, skończyłem się żywice.
Młotem w koło. No już nawet.
Kurde, jakie oni barykady robią, kurwa. Jakieś ultra blokady drogi. I w czym wy jesteśmy? My ciągle w tym drzewie jesteśmy?
No właśnie, co się dzieje?
Jakie to drzewo jest potężne.
<laughs>
To jest kurwa chyba jakiś ultra baobab.
Szybko!
Dobra, dawaj slow motion.
Wow.
Dobra, jak z Hollywoodu. Ale tak samo dobra akcja, jak to jak jechaliśmy na motorach w A Way Out.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Kurde belo.
O Jezus, co tam się działo?
<laughs>
Déjà vu.
No, działo się.
I tak.
Now what?
I think we need to head that way.
Zygzakiem.
Oh, what? Come on, May. We can't
Jak nie widzieliście, to obejrzyjcie. Serię z A Way Out. Polecamy.
We're going by boat.
Huh?
Help me out.
What? By boat? This is a boat? All right, come on.
And over.
Come on!
All right.
Ah.
Oh, yep. Oh.
Hey.
Whew. <laughs>
Oh.
No i mamy łódkę.
Don't we need, like, oars or something?
You don't need oars, Cody. We've got an engine.
We do? Where?
It's in your hand.
What?
Widzisz, ona jest engineer.
Just a wooden face, May.
Oh, yeah, very funny.
All right. Hey, it works!
Oh yeah.
Ale to się nazywa po prostu dobry silnik łódkowy.
Wow, i będziesz sterował.
Silnik łódkowy.
O, to ty stary, to jest tak jak paralimpiada wioślarzy, pamiętasz?
All guns should be as handy as this.
<laughs>
Everything has lots of features.
Jak żeśmy w A Way Outie lecieli?
You just need to see them.
So you're an engineer.
Pamiętam, niestety pamiętam.
You know about gadgets.
Tylko że tutaj to ty tylko sterujesz, ja nie mam w ogóle wpływu.
Nature.
That's not really helping us. There are more larvae from up above.
Dobra.
Niestety pamiętam.
They're all yours, Cap. I'll steer the boat.
Jezu, co tam się działo?
O kurde, co to jest? Jakieś wybuchowe czerwie.
Spokojnie.
Oh, hold on tight, May!
Dobra, patrz, jak ja steruję, jestem kurde mistrzem takich rzeczy. Cy, teraz cy, wykręcamy.
Dobra.
I tutaj cy.
Mamy to, mamy to. Chłop jak tam lata po prawej.
Jasne. Jasne, że to mamy.
Gonna be steep.
Żadnego życia nie straciliśmy jeszcze.
Ej, ale nie speeduj już.
Co nie speeduj, speedujemy. Musimy na pełnej lecimy.
Wow, wow.
Larwy przed nami.
O nie.
Can't go any faster!
Current's against us.
Wow!
O, sorry.
We'll make it through.
Muszę bronić, dobra.
Kurde, aż normalnie mnie zatrzęsło.
Trochę oberwała ta nasza ta.
No troszkę tak. Ale spokojnie, spokojnie, jeszcze żyjemy.
A tutaj co?
Barykada. Płyniemy tutaj?
Weź tutaj, może ty musisz coś napluć. A nie, dobra.
A, no widzisz. Woohoo! Tama. Tama wodna. W sumie są jakieś inne tamy niż wodne?
Ten. Tama? Chyba nie.
Ahead!
Gdzie teraz? Na lewo?
Aye, aye, Cap.
Da.
Wow!
O kurde, dobra, to się trochę rozpędziło już.
Wow, wow, wow!
Na pełnej!
No i kręć, dobra.
Kręć, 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 kończyną róż.
Kręć, kończyną rusz. Kręć, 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 kończy.
Kręć.
W czym to było?
I naszej ferbie chyba.
W naszej ferbie? A, no.
<laughs> Chyba tak.
<laughs>
Nie wiem, czemu pamiętam takie rzeczy.
Got some more wasp swarms up ahead.
Yeah? But what are they doing?
Co ja zrobiłem?
Czemu ty wypadłeś, kurwa? Żona za burtą.
<laughs> Ej, zbliża się.
Tornado! O! Co to jest? To chyba niemożliwe.
Dlaczego?
All hands on deck. We've got a storm coming.
Storm coming.
O kurde, ale ja tego nie powstrzymam.
Dobra, ja to minę. Patrz, jak to się robi, kochanie.
Kochanie.
Strzelaj w larwa.
Dobra, Bebzol, rób co trzeba. O kur...
Dobra, spokojnie. Ja mam doświadczenie w pływaniu takim, kurwa, czymś.
Tak, no na pewno. Nieraz już pływałeś.
Zawsze za dzieciaka pływałem.
Uważaj.
Dobra, skup się tylko na larwach. Ja się zajmę całą resztą. Dobra, kolejne przejście przed nami. Strzelaj.
Careful now, Cody.
Kurde, straciliśmy życie, no.
No ja w ostatniej chwili mogłem tylko to zobaczyć, bo było schowane. O kurde.
Ale ciemno jak w dupie. Uch. Ale lądowanie. Co to są? Małże?
Beautiful.
Ale pięknie.
Yeah, deadly beauty. Jellyfish can be lethal. We better get moving.
Look, right.
Skąd tu się meduzy wzięły?
Let's go.
Czemu my ciągle jesteśmy w drzewie, to są kurwa meduzy?
Nie. Generalnie niezłe jaja są. Steruj nami.
Będę sterować, ale w kolejnym odcineczku, ponieważ ten już zakończymy, bo nam już dobija prawie pół godzinki.
Dobra.
Także zakończymy. Będziemy kontynuować dalszą podróż poprzez meduzy w odcineczku. Ty, one się czerwone zrobiły. Ty. Co to jest? To nie są jakieś zwykłe meduzy chyba. No, także dziękujemy bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli się podobało, to zostawcie lajka, zostawcie subika, napiszcie jakiś komentarz, co sądzicie na temat tej serii. To jest ostatni odcinek, który nagrywamy, jeśli chodzi o tą serię codzienną, bo to jest odcinek piąty. Piąty, nie wiem, czemu pokazałem czwarty, ale to jest odcinek piąty.
A, no piąty.
<laughs> To jest odcinek piąty i kolejne już będą normalnie, w normalnych jakby częstotliwości, poniedziałek, środa, piątek, także no, spodziewajcie się i lecimy dalej z seryjką, bo jest mega przyjemnie. No i co? To w takim razie słyszymy się w kolejnym odcineczku. Na razie, cześć, cześć!
Maną.